Siemanko, tutaj James ze strony samiec alfa kropka p l. Dzisiejszy materiał zainspirowany jest tinderowym eksperymentem, w którym pewna dziewczyna zrobiła sobie z gości frajerów i zorganizowała konkurs na wyłonienie najlepszego kandydata na umówienie się z nią. Oglądając to gówno, uświadomiłem sobie, że całe to przedstawienie w sumie ma duże nawiązanie do tego, jak mężczyźni właściwie płaszczą się w tych czasach przed kobietami, tracąc przy tym często swoją godność i szacunek do siebie samego. W tym filmie dowiecie się, jak zmienić swoje przekonania co do kobiet oraz siebie samego, by nigdy więcej nie stracić głowy przy atrakcyjnych dziewczynach i raz na zawsze przestać być frajerem. Let's go! Jest to dzień jak każdy inny. Idziesz właśnie do pracy, na uczelnię lub załatwić gdzieś swoje sprawy. Gdy idziesz sam, dopadają ci czasami myśli. Kiedy w końcu poznam kobietę na dłużej? Kiedy przestanę spędzać wieczorów samotnie w domu? I wtedy widzisz ją. Jest dokładnie w twoim typie. Chciałbyś ją poznać, ale jak? Co mam jej powiedzieć? Jak mam rozpocząć rozmowę? Gdy się do ciebie zbliża, czujesz, jak serce zaczyna bić ci mocniej. Czujesz, jak strach powoli zalewa całe twoje ciało. Jest już blisko ciebie. Chciałbyś coś powiedzieć, zagadać. No ale niestety, wymówki i stres są silniejsze od ciebie. I tak kolejny raz przepuszczasz okazję do zapoznania się być może z twoją przyszłą żoną. Czy podobny scenariusz brzmi ci znajomo? Czy bywa, że czujesz się zawstydzony w obecności atrakcyjnych kobiet? Jeśli tak, to mam dla ciebie lekarstwo. To wszystko może stać się twoją przyszłością. Biorąc udział w programie Bez strachu możesz nauczyć się zwalczać swoje lęki i zacząć poznawać dziewczyny w każdych okolicznościach. Wyzbędziesz się wstydu przed ośmieszeniem oraz wszelkich innych emocji, których się obawiasz. Zaczniesz rozmawiać z kobietami bez stresu oraz pustki w głowie. Powiedz nie sytuacjom, w których emocje wzięły nad tobą górę. Pamiętaj, że nic tak nie boli jak niewykorzystane sytuacje. Kurs Bez strachu pomoże stać ci się pewniejszym siebie facetem, wolnym od strachu i pełen wewnętrznego luzu. Zaczniesz czuć się swobodnie w towarzystwie płci pięknej, dzięki czemu zwiększysz swoją ilość randek i być może poznasz tą jedną kobietę na dłużej. Uzyskaj dostęp do wartościowej, wielogodzinnej teorii, która wywróci twoje przekonania do góry nogami, do trzydziestu ćwiczeń praktycznych do realizacji w ciągu dnia, jak i w nocy w klubach, do wielu nagrań z ukrytej kamery oraz wiedzy na temat tego, jak rozmawiać z kobietami i zacząć być dla nich atrakcyjnym mężczyzną. Koniecznie odwiedź stronę Bez strachu i nie zapomnij o premierze, która odbędzie się trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Dzięki.
A więc mamy pewną babeczkę, która umówiła się w tym samym czasie i miejscu setką mężczyzn na randkę.
Hi, everyone. As you may or may not know, my name is Natasha, and I have everyone here today to be on a date with me.
Oni oczywiście o niczym wcześniej nie wiedzieli, więc na twarzach wszystkich gości można zobaczyć yy, namalowany obraz konsternacji na twarzach zmieszany z wyrazem zażenowania. Ci, co mądrzejsi, odeszli, ale wielu z tych frajerów zaczęło brać udział w zawodach na wyłonienie <laughs> najlepszego kandydata. Wiem, że można dostać raka duszy oglądając to gówno, ale w rzeczywistości faceci wcale nie zachowują się inaczej, poznając dziewczyny. Zaraz do tego przejdziemy. Całe to żenujące przedstawienie na szczęście było tylko kampanią marketingową i pewnego rodzaju performance mającym na celu pokazać, że Tinder jest bardzo powierzchowny i toksyczny i tak dalej, i tak dalej. I uważam, że pomimo żenującej aranżacji ta laska w miarę dobrze to pokazała. Dlatego zostawimy moralny aspekt tego przedstawienia i przejdźmy dalej. Otóż owa dama w swoim tinderowym profilu pokazała się po prostu jako ładna laska odsłaniająca na zdjęciach swoje krągłości. Oraz w opisie przedstawia się jako aktorka. Co tak naprawdę wiemy na temat tej dziewczyny w rzeczywistości? Jakaś tam po prostu ładna z wyglądu dziewczyna jak wiele innych, nic, nic wielkiego. No bo aktorka to z niej kurwa żadna. I wciąż, pomimo tak skąpych wartości, jaka pokazała ta dziewczyna, dalej wiele osób chciało się z nią tego dnia umówić. Jaka jest cała puenta mojego wywodu? W tym poniższym zdaniu.
So, do you have what it takes to win a date with me?
I tak się zachowuje w dzisiejszych czasach bardzo wiele kobiet. I niestety większość facetów wpada w te gierki, oddając kobietom całą swoją władzę oraz decyzyjność, dlatego coraz mniej jest w tych czasach męskich facetów. Jak zmienić zatem swoje myślenie i poczuć się bardziej wartościowym mężczyzną, który sam ustala reguły gry, a nie ślepo podąża jak pies za tym, co mu zażąda obca kobieta? Zacznijcie od zadania sobie najpierw pytania. Czy wartościowy facet o wysokim poczuciu własnej wartości, znającym swoje zalety, robiącym w życiu fajne rzeczy, ugania się za laską, której nie zna, bo ma fajne ciało? No jakoś to kurwa no nie pasuje. Taki gość sam wybiera w kandydatkach, które on chce. Czy taki mężczyzna wysyła dziesiątki es em esów i ciągle pyta się o spotkania tylko dlatego, bo ta laska ma odstający tyłek? Czy nagina swój czas dla niej? Czy zagaduje ją ciągle, nie dając jej przestrzeni na to, by sama dała coś z siebie, tylko po to, by utrzymać jej atencję i zainteresowanie i wysysać tym samym z niej żeńską energię? No nie. A co robi większość właśnie typów? Właśnie to. Na widok ładnej dziewczyny tracą głowę i zrobią w ogóle wszystko, żeby się z nią umówić i ją przelecieć. I paradoksalnie jednak takie właśnie podejście często sprawia, że nie dochodzi nawet do samego spotkania.
Zapytasz się dlaczego? Bo pokazują dziewczynie jasny komunikat. Nie znasz mnie, ale masz mnie na wyciągnięcie ręki, kiedy tylko byś chciała. Dlatego właśnie tak wiele osób nie radzi sobie z kobietami. Więc nie chodzi tutaj tylko o brak umiejętności rozmowy czy flirtowania, ale również o niewłaściwy mindset i przekonania. Dlatego chcę Ci coś uzmysłowić i dać do myślenia, gdy następnym razem będziesz latał za dziewczyną jak pies, bo nosi biustonosz z miseczką D. Gdy zaczniesz zbyt wiele myśleć o jakiejś konkretnej dziewczynie, będziesz w ogóle za wszelką cenę starał się umówić na spotkanie, pomimo tego, że już trzy razy ci przełożyła, gdy mówi też, że jesteś jej dobrym kumplem, nie odpisuje ci na wiadomości lub cokolwiek innego, co rani twoją godność, pomyśl, co ta dziewczyna takiego w sobie ma, że zachowujesz się jak pizda. Ja bym chciał ci opowiedzieć, jak ja oceniam wygląd u kobiet. I nawet jeśli zabrzmi zaraz jak prawdziwy romantyk, nie oznacza to, że nie umawiam się z tymi pięknymi i inteligentnymi kobietami. Ci, co mnie znają, wiedzą, z kim się spotykam. Okej, lecimy. Duże piersi. Sorry, ale, ale najczęściej jest to zasługa dobrej genetyki, na co ona nie ma żadnego wpływu. Jeśli kobieta uważa swoje piersi za kryterium do wyboru superpartnera i może się zachowywać przez to, jak rozwydrzona cipa obrażająca przeciętnych facetów, to tylko świadczy o niej samej. Może to być również zasługa chirurga i mieć je sztuczne. Najczęściej są one zrobione w ogóle przez pieniądze jej faceta lub z kieszonkowego od rodziców. Najrzadziej jest zasługą swoich własnych zarobionych pieniędzy czy kredytu wziętego na siebie. No ale nie mówię, że nie spotkasz też takich, które same płacą za siebie, bo takie również istnieją. Kurwa, na szczęście. Uff. Jaki jest z tego wniosek? Jeśli płaszczysz się przed kobietą, bo ma ekstra cycki, to lecisz na coś, na co ona nie miała żadnego wpływu lub dawała dupy, żeby takie sobie zrobić. Zdrowym podejściem jest po prostu nie wartościować w żaden sposób biustu i brać to jedynie jako miły dodatek do całości. Ok, następne, seksowne ciało. I tutaj możecie przeżyć szok, bo to mi również zniszczyło kiedyś mózgoczaszkę. Pytam się do tej pory wszystkich kobiet, z którymi sypiam, czy coś trenują, że mają taką świetną figurę. Jak Boga kocham, kurwa, osiemdziesiąt procent z nich nie trenuje nic. Ja pierdolę. To jest niesprawiedliwe. Facet, żeby w miarę dobrze wyglądać, musi przeorganizować cały swój dzień, by znaleźć czas w ciągu tygodnia i zapierdalać ostro na siłowni czy innej dyscyplinie sportowej kształcącą sylwetkę. A kobiety? Figury, które nas tak naprawdę podniecają, to głównie odpowiednio rozłożony tłuszcz w wybranych miejscach ciała. Oczywiście są takie, które trenują ciężko i mają dzięki temu no piękną tą sylwetkę. Takie dziewczyny mają już chociaż pierwszą podstawę do budowania swojej wartości i wymagań co do mężczyzn przez właśnie inwestycję czasową i wysiłek, który włożyły w swoje ciało. Ok, jaki jest tego wniosek? Jeśli płaszczysz się przed dziewczyną, bo ma fajne ciało, to dowiedz się wcześniej, czego jest to zasługa, bo może się okazać, że lecisz jedynie na coś, na co nie miała ona żadnego wpływu Co jest kurwa <laughs> żałosne. No i zainteresowania. Mnóstwo kobiet, chociaż mężczyzn również, oprócz uczęszczania latami do tej samej pracy, imprezowania co weekend, nie ma żadnych innych zajęć. I wiem, że to brzmi brutalnie i szowinistycznie, ale taka jest prawda. Jeśli jesteś, powiedzmy, fajnym gościem, który coś w życiu osiąga, ma ciekawe pasje lub zainteresowania, a płaszczy się przez niezdecydowaną co do niego kobietę, to pomyśl, czy ta kobieta w ogóle jest godna ciebie i tego, co w życiu masz. Jeśli już masz się starać, to chociaż wśród tych kobiet, które oprócz wyglądu i imprezowania robią w życiu również coś wartościowego. Jaki jest z tego wniosek? Kobiety żyją światem ich mężczyzn. Bardzo rzadko jest na odwrót. A nawet gdy tak się dzieje, często i tak później tracą nimi zainteresowanie. Dlatego ta kobieta powinna chcieć ciebie usilić za wszelką cenę, a nie na odwrót. Okej, czy coś zaczyna ci się już klarować w twojej świadomości? Jeśli nie, no to po prostu powiem tutaj jedno. Jeśli chcesz stać się bardziej atrakcyjnym dla kobiet, musisz im pokazać, że sam jesteś wartościowy w swoich oczach. No i oczywiście najlepiej tą wartość jest zbudować na podstawie realnych rzeczy, które robisz w życiu, a nie napompowanego ego. Przestajesz jednak emanować wartością, gdy zaczynasz inwestować w nią za dużo jedynie przez jej seksowny wygląd, a nie tego, jaką jest osobą. Sam sabotujesz swoją godność, gdy dajesz się pomiatać obcej tobie kobiecie, bo ta ma duży cyc i ładny dup. Jeśli chcesz z tym skończyć i przestać latać z jęzorem na wierzchu za laskami, dając im się pomiatać, szukaj wartości nie tylko w ich wyglądzie. I w ogóle tak naprawdę te wszystkie rzeczy, które powiedziałem wyżej o kobietach, mogły wydawać się ostre, ale tak naprawdę nic złego, łącznie z dawaniem dupy za sztuczne cycki. Who cares? To jej życie. Nawet najnudniejsza na świecie kobieta może okazać się fajną dziewczyną z charakteru. Nawet taka, która ma świetne ciało bez jakiejkolwiek inwestycji w to, może być w porządku laską. Wszyscy gramy w tej samej drużynie. Faceci chcą kobiet, kobiety facetów. Wszystko tak naprawdę rozchodzi się jednak o to, by nie dawać się zmanipulować ładnie rozłożonemu tłuszczowi w kilku miejscach na jej ciele. That's it. To tylko tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij zostawić swojej subskrypcji, dać łapkę w górę i jeśli chcesz coś dodać do niniejszego filmu, zostaw koniecznie swój komentarz. Pamiętajcie panowie, bez strachu, trzynastego lutego, program, który sprawi, że staniecie się prawdziwie pewnymi siebie facetami, wolnymi od stresu oraz wszelkich wewnętrznych blokad, które pojawiają się podczas zapoznawania z atrakcyjnymi kobietami. Trzymajcie się cieplutko, bez umówek, James Piona. Puh.